Dla aktywnych widzów do wygrania 8 sztuk AK-47 Asimov. Lajkuj, subuj, komentuj, wyniki 1 września. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka. W dzisiejszym odcinku mamy 209 zł, z których będziemy, słuchajcie, próbować robić sobie kostkę z bardzo ciekawej skrzyneczki. Tak mi się po prostu wydaje, że jest ciekawa. Skrzyneczka Bite of Skins. Nie wiem, czy Bite, czy Bite, <laughs> nie wiem dokładnie. No ale ta skrzyneczka ogólnie wygląda na naprawdę fajnie zbalansowaną skrzyneczkę, w której mogą się trafić fajne skiny, więc ja postanowiłem ją przetestować właśnie w odcineczku, w którym będziemy próbować robić kostkę bezpośrednio z tej skrzyneczki. Mamy 209 zł. No i będziemy zaczynać ten odcinek. Oczywiście z nami zostają jedyne skiny warte powyżej 8,60, czyli skiny warte więcej niż sama skrzyneczka zostają właśnie z nami. Reszta skinów leci na sprzedaż. Dobra, ej, ej, mamy bardzo fajny skin już na samym początku. Reszta skinów leci na sprzedaż. Ja, żeby tutaj się nie pomylić, czekajcie, musimy zapamiętać, że dostraliśmy sobie Gaila i tą fajną XM-kę, więc otwieramy, słuchajcie, kolejne otwarcie, no i sprawdzamy, co dla nas skrzyneczka ma gotowego właśnie w kolejnym otwarciu, czy również będzie jakiś fajny skin, z którego możemy być zadowoleni. Jest jeden, słuchajcie, jest jeden fajny skin, który z nami zostaje. Oczywiście potem te skiny, które są warte więcej niż sama skrzyneczka, pójdą na sprzedaż, no i akwamarynka by była naprawdę bardzo przyjemna. Czy tutaj jest 14? No tutaj chyba jednak najsłabsze otwarcie dzisiaj. Te skiny lecą na sprzedaż, reszta z nami zostaje. Dosyć szybko to idzie, jak widzicie, otwieramy po 5 skrzyneczek. Dobra, jest kartelek, więc to jest na pewno bardzo fajny skin, jak na tą samą. O, dobra, jeszcze jest gloczek. Dobra, tutaj te otwarcie naprawdę zrobiło gigantyczną robotę, dzięki któremu naprawdę ta skrzynia w dzisiejszym odcinku może bardzo mocno zyskać. Zobaczymy, jedne z ostatnich otwarć, bo jeszcze tam będą, ale już chyba niepełne 5, chociaż oczywiście się okaże. No i tutaj jest jeden skin za 14, więc reszta leci na sprzedaż. Mamy łącznie 19 zł, co oznacza, że możemy otworzyć jeszcze dwie skrzyneczki. Bardzo szybko nam to poszło, bardzo szybko nam to poszło, więc za chwilę po prostu będzie sprzedaż samych skinów lub właśnie wykonanie kontraktu. Z tego co... Może kontrakt, no nie? Zawsze sprzedawaliśmy, teraz będziemy kontraktować, bo na kontrakcie zawsze jest szansa, że jutro... Oj, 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 no i tutaj już niestety nic nam to zbytnio nie pomogło, więc tak, robimy kontrakty skinów samych, czekajcie, gdzie jest XM, jest Gail. Oczywiście wszystkie skiny, które są pozytywne, Zmieszczą się w jednym kontrakcie, co ciekawe. Zobaczymy, ile są warte same skiny, które właśnie dzisiaj trafiliśmy. Jak widzimy, jest to więcej niż mieliśmy na starcie. Z samego kontraktu może być tak, od 131 zł skin warty do 547. Więc trzymajmy kciuki, żeby to jednak były te górne widełki, które pomogą jak najbardziej nam zdobyć kostkę, więc ja podpisuję ten kontrakt, sprawdzamy, słuchajcie, co dostaniemy. No i jest CZ za 136, czyli to jest, słuchajcie, ta dolny tutaj ten pułap. Niestety, słuchajcie, no teraz mamy CZ.
Żeby wygrać, PaySafe Card napisz, jaka jest twoja ulubiona gra i liczbę od 1 do 5.
Więc będziemy po prostu walczyć CZ-ką, nie mamy innego wyjścia. No dobra, zacznijmy sobie tutaj od jakiejś bitewki. Tutaj mamy za dwa... Ej, skrzynia, kurczę, skrzynię Goldsona ja wam mówiłem, słuchajcie, w jednym odcinku. Goldsony są tak popularne na G4 Skinsie, więc bijamy. Jedna taka bitewka, 22 zł, więc nie jest to jakoś mega dużo, a może akurat coś ciekawego po prostu trafimy w tej skrzyneczce, dzięki czemu byśmy wrócili do tych 200 zł, no bo jednak wiecie, mając 200 zł, można na pewno dużo więcej podziałać niż mając tutaj 117, które mam aktualnie. No więc zobaczymy, zobaczymy. Przyjrzyjmy się skinom, które tutaj wypadają. Na razie nic tutaj szałowego jak na razie nie widzimy. Raczej przegrywam, tak mi się wydaje. Ale jeszcze dużo skrzyneczek przed nami, więc to raczej w każdym momencie może się zmienić, trafiając jednego jakiegoś bardzo fajnego skina. Na razie widzimy same słabe skiny niestety. Dobra, czy tutaj coś się odmieni? Niestety nie, 12 groszy, Famasi, Goldson, proszę nie psuj nam tutaj wszystkiego. 76 groszy, ostatnie trzy skrzynie Goldsona. Czy tutaj Goldson nam jeszcze coś przygotuje? 64 grosze, Goldson, postaraj się troszeczkę, no bo jak na razie to się nie starasz w ogóle, no i będziemy musieli z ciebie zrezygnować, no niestety Goldsonik, jeśli tak będzie leciało, dobra, ten Famasik będzie, słuchajcie, coś tam warty, przez co zwyciężamy samą bitwę, skiny warte 24 zł, więc nie jest to niestety jakoś mega dużo, no ale jest to zwycięstwo i jest po prostu do przodu. 24 zł, zyskujemy 22 skiny. Na stronie widzimy, słuchajcie, skinów tutaj 12, więc sprzedajemy, słuchajcie, zaznaczamy stronę, sprzedajemy te 12 skinów. No i teraz ile tam mieliśmy mieć? 22 czy nie 24, czyli wszystko oprócz tych dwóch będzie leciało, słuchajcie, na sprzedaż. Czekajcie, muszę sobie tutaj odświeżyć. Ok, odświeżamy sobie i teraz będziemy mogli sobie bez problemu tutaj kliknąć. Zaznaczamy sobie, więc tak, dwa skiny zostają, tak jak mówiłem, 141, dobra, czy ktoś tutaj ma ciekawą bitwę? Dobra, 40 zł, P250, nie otwierałem zbytnio tych skrzyneczek, więc jak najbardziej jestem chętny. Jedna skrzyneczka kosztuje taka 10 zł, więc zobaczymy, jakie te P250 będą leciały. Oczywiście, no, muszą być powyżej 250 zł.
żeby 25 zł, że były powyżej, kurczę, co ja gadam, powyżej 10. Czyli mamy jednak fajną P250 już na samym starcie. O, dobra, ta też raczej będzie spoko. Tak jest, jest bardzo spoko, bo sama skrzynia to jest właśnie 10 zł, tak jak mówiłem. Oj, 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 P250 Asimov, ale one nam totalnie nie zagraża, jak widzicie, więc tutaj jest tak, 8 P250 w aktualnym momencie, słuchajcie, zgarnąłem, warte 60 zł. Więc sprzedajemy, słuchajcie, tutaj te P250, które aktualnie zdobyliśmy. No i zbliżamy się do tych 200. Czy jakiś gracz jeszcze coś zaoferuje, czy sami idziemy jakieś skrzyneczki potwierać? Dobra, gracze nic tam ciekawego tutaj nie oferują, więc przechodzimy sobie do samych tutaj skrzyneczek. Glitch case, słuchajcie, dwie sztuki jak najbardziej chciałbym otworzyć zglitchowanej skrzyneczki na samym starcie, zobaczymy. Bardzo blisko, kurczę, już by było rozwiązanie tego odcinka, no bardzo blisko, bardzo blisko mogło być samo rozwiązanie już, niestety, ale ta skrzyneczka już mnie jednak nie interesuje. No, skrzyneczki te z tymi samymi procentami, no możemy. Jedną aloha otworzymy, jeśli by jakoś fajnie z niej poleciało, oczywiście będzie więcej, a jeśli nie, to lecimy dalej. Czekajcie, P2000, Fire Elemental chyba jest w porządku, tak czy nie? 106, o kurde, myślałem, że ze 40 zł, no ale 106, kurczę, fajnie, fajnie, nawet bardzo, bardzo fajnie. Dobra, kolejna. Ej, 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 Bullet Rain, tutaj emeczka, 52 zł taki skin jest warty. Jesteśmy bardzo blisko koski, słuchajcie, więc tutaj jeszcze nic straconego. Dobra, dajemy sobie szansę kolejną skrzyneczce Aloha, która rzuca nam... Tak jest kolejny. Czy on również jest w takim samym stanie i również tyle kosztuje? Tak jest, słuchajcie, 106, więc mamy 325. Skrzynia Aloha jest po prostu chora, słuchajcie. Skrzynia Aloha jest po prostu chora. Dobra, rezygnujemy. Trzeba wiedzieć, słuchajcie, kiedy uciec od danej skrzyneczki. Ale kurde, kozackie trafy, prawda? Dobra, pamiętajcie ogólnie, że po wejściu na stronę, jeśli klikniecie sobie doładuj, tutaj wpiszecie kod WOWKETY, macie 5% więcej przy wpłacie. Macie wiele metod płatności, dodatkowo dostajecie też te klejnoty diamentowe. Przy doładowaniu pamiętajcie, że trzeba mieć 18 lat oczywiście, żeby wpłacać. My coś tutaj będziemy mogli za te klejnoty oczywiście sobie pograć. Na przykład, słuchajcie, pójść sobie na generator. No i wymienimy, słuchajcie, te 18 tysięcy klejnotów, które aktualnie posiadam. Dobra, czekajcie, <laughs> źle, źle, tutaj 1-0 za dużo. Dobra, przedmiot, słuchajcie, otwiera się skrzynia i w skrzyni trafia się, słuchajcie, kałaszek za 70. Na razie go nie sprzedaję, na razie niech sobie tutaj leży, bo on jest poza odcinkiem, jest ten breaker, tutaj otwieranie pojemników, jest ranking, a na bossa jeszcze, słuchajcie, czekamy. Więc bitwa, bitwa, słuchajcie, no tutaj jest bitwa, która może po prostu już być tą bitwą ostateczną, więc musimy poszukać sobie skrzyneczki, która będzie... Kurczę.
Skrzynia Aloha rzucała nam bardzo fajnie, więc chyba powinniśmy zrobić to właśnie ostateczną bitwę, używając tej skrzyneczce, dzięki której po prostu to wszystko zawdzięczamy, co mamy w aktualnym momencie. Więc to będzie 9 skrzyneczek Aloha, 1 na 1, słuchajcie, 1 na 1. My tutaj na spokojnie, małymi kroczkami dążymy do samej koski. Może nam to wyjdzie, jeśli wygramy tą bitwę i również fajne skiny się pojawią, tak jak trafialiśmy w skrzyneczce, jak solo otwieraliśmy, no to jak najbardziej może tutaj być sama kostka. Ostatnio sprawdzaliśmy, to jest 450 zł, chyba najtańsza kostka, tak? No prawie tam pod 500 podchodziło chyba, więc to jest nasz cel, to jest nasz cel. Nie, kontrakt nam troszeczkę pokrzyżował dzisiaj plany, znaczy próbował zepsuć, no ale się to naprawdę zdecydowanie polepszyło, więc zobaczymy, jak będzie w tej bitwie. No niestety przegrywając tą bitwę już nie będziemy mieli totalnie szans, więc ją musimy wygrać. To akurat już obowiązkowo bitwę musimy zwyciężyć, więc i o nie, 45 zł Neon Rider trafiony przez przeciwnika. Mamy 11 5-7, mamy jeszcze 5 skrzyneczek. Dobra, 96, dobra, super, on trafia też tego Glocka. Dobra, ile to są warte skinki? 52, 33, jest dosyć podobnie, wydaje mi się, że to może być naprawdę dosyć podobnie w aktualnym tutaj momencie. Mamy jeszcze dwie ostatnie skrzynie, które mogą jeszcze tutaj wiele zmienić. Dobra, ostatnia, proszę, niech to będzie zwycięstwo, kochany G4Skinsie, niech to będzie zwycięstwo. Nie, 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 niestety przegraliśmy. 388 zł. To jest wartość skinów z obecnej bitwy. No ostatnie 28 zł wydamy na bitwę all-inową, czyli wszystko albo nic. Wszystko albo nic w aktualnym momencie. Double down. Dajemy sobie to. 4 osoby. Tworzymy taką bitwę. No i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Jedna skrzyneczka, 4 graczy, jeden zwycięzca. Więc to jest akurat wszystko przed nami w tym momencie. Będzie to szybka bitwa, no bo wiadomo, z jedną skrzyneczką. No i teraz zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Czy będzie... Ej, jest to moje zwycięstwo! Nie do... Co? Czemu ten skin jest warty 107 zł? Patrzcie, 179 zł. Jaki to był wielki powrót. Ale niestety nie, więc tutaj otrzymujemy sobie skin bonusowy. No i co? W dzisiejszym odcinku niestety musimy się poddać, a już naprawdę mega dobrze nam szło. No ale trudno, słuchajcie. Mówi się trudno, trzeba będzie walczyć kolejnym razem. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.